Cześć ziomeczki, tutaj Ninja Kai78. Dzisiaj będziemy grać na Skywarsach i widzimy się na pierwszej arenie.
Say what?
Siema, jestem Paffel, a to był wstęp, który nagrałem na Skywarsach 9 lat temu, jak zaczynałem nagrywać. Ostatnio mam fazę na Skywarsy, dlatego nagram Skywarsy na ten kanał. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, tak jak powiedziałem na początku. No i co? No to lecimy do pierwszej areny. Dobra, pierwsza arena startuje. No i pewnie mnie zapytacie, Paffel, czemu akurat na Bedrocku grasz? Szczerze? Odpowiem wam w takim skrócie. Bo ja ogólnie zaczynając przygodę z Minecraftem, pierwsze co, to nie grałem ani tych, nie grałem survivalu, nie grałem nic innego, tylko grałem Skywarsy. Ostatnio poczułem się staro. No i postanowiłem, że chciałbym coś zmienić po prostu. No i tak, na TikToku mi się wyświetlił jakiś gościu, który nawalał te Skywarsy i to były... Kurde, typa tu mam. I to były dosłownie takie Skywarsy, jakie ja pamiętałem, czyli jak to wam zobrazować? Że po prostu jest jeden środek, tam parę wysp i już. No i one były tylko na Bedrocku. No to co? No to się przerzuciłem na Bedrocka. <laughs> No i fan z gry mi wrócił. Tak, tak dosłownie. Taka nostalgia do mnie przyszła, jak wtedy zaczynałem grać. I po prostu mnie to przyciągnęło. I stwierdziłem, że oj, spadłem. Dobra, no to dokończając historię, arena druga już się zaczyna. I możecie zauważyć, że montaż jest w stylu lat tych filmów z 2016. Nie ukrywam, chciałem to. To jest zamierzone. No i wtedy zaczynałem nagrywać Skywarsy. To stwierdziłem, że czemu nie nagrać. Może jak zostawicie 5 łapek, to coś... Kurde. A, dobra, to jest jakiś ten. Wtedy też się zabiłem niepotrzebnie, ale tutaj już typa... Dobra, nawaliłem. Tam jest jeszcze. Cyk. Cyk. O! Dobra. Najsik. Jeszcze chyba jeden ziomek został. Z tego, co mi się wydaje. Trzeba by było go podjechać. I stwierdziłem, że czemu nie nagrać. Chciałem się poczuć młodziej. Tak jakbym znowu miał te 10-11 lat.
Więc mam nadzieję, że dobrze wam się to będzie oglądało. Dobra, i lecimy na zioma. Oj. Jak widzicie, trochę kaszana ze mną. No ale to nic. Następną arenę może wygramy. Oczywiście będę głosować też na areny, to są różne. Ale chyba to mi się najciekawiej gra. <clears throat> Dobra, kolejna arena się zaczyna. I po prostu nagrywam to, jak to powiedziałem w tym filmie, z którego był wstęp.
Po prostu nagrywam dla pasji.
No, właśnie o to mi chodzi. Żeby ta pasja powróciła, bo ja się czułem już wypalony lekko. Dobra, tutaj jednego ziomka zabiłem. Ja jeszcze nie mam wyczucia, jak się budować tutaj zbytnio, ale mam nadzieję, że to się z czasem wyrobi. No, budujcie się, budujcie się. Kurde. Właśnie to są takie Skywarsy, które lubiłem, bo zawsze grałem na Jasemce, a Jasemce już niestety nie ma. No i szukałem jakiejś alternatywy. Kurde, cyk. No widzicie. No w sumie Bedrock, no to może to dużo wyjaśnić, czemu tak jest. Tutaj się podbuduję. No, domyślałem się, że tak będzie. I tutaj jest jeszcze drugi typ. O. No chodź tu, chodź tu. Dobra. Zabity. Ostatnia osoba mi została. W końcu jakaś arenka mi wyszła podczas nagrywek. No, nie oszukujmy się, ale lepiej mi gra wychodziła szczerze, jak nie nagrywałem. Teraz nagrywam. Ja to z łuku go. O ile on mnie nie zabije z łuku. Dobra, wygrałem arenę. No to co? Widzimy się na następnej. Dobra, następna arena już zaczyna się znowu. No to wiecie, szczerze, jedna łapka w górę mi wystarczy, żebym nagrał następny film. Tylko że nie obiecuję, że się pojawi następny film ze Skywarsów. Kurczę, trochę lipnie mam. Dobra, wolałem już na środek polecieć sobie. Co on ma?
Say what?
Kurde.
Dobra, tej areny nie było. Lecę. Dobra, bez komentarza. Dobra. Od razu wbiłem, w sumie nie musiałem nawet długiego cięcia robić. Oj, sam bym prawie spadł. No dobra. Chociaż lucik jakiś. I ogólnie ja będę grać może jak pizda, ale ja mam sentyment do mieczów, do mieczy z odrzutem, więc nie, słuchamy, nie oceniamy, ok? Dobra, tutaj już gościu przeszedł na środek. Kurde, nie mam żadnych... No właśnie. Tylko że ja widzę, że przez spadanie samemu jakoś... Jakieś tokeny tu są. No, tutaj ziomek jest. Ja tutaj się skampię. Kurde. O, o, o. Tak, bijcie się, bijcie się. Dobra. Czy ja tamtego zabiłem? Wydaje mi się, że nie. A ten chyba elytrą poleciał. No. Muszę uciec. Niech tu przyjdzie. Dobra. W końcu go zabiłem. No, tamtego raczej też nie zabiłem. Dobra. Jeszcze parę osób chyba zostało. Jedna osoba poza mną. Łuk jakiś jest? Nie, niestety nie ma. Strzały mam. Dobra, no to jak to wygram, to będzie ostatnia arena. Autobridgery. Po prostu się czuję, jakbym na nowo poznawał tą grę. Tylko kurde, nie wiem, gdzie ten typ może być. Albo gdzieś awczy, albo zrobił na mnie pułapkę. To będzie lepsze. Może łuczku jakiegoś poszukam. By się łuk bardzo przydał. O, tu jest gościu. Dobra, to idziemy od razu na niego. Dobra, wygrałem ostatnią arenę. Chyba. No. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniesz dłużej, jak jesteś tu pierwszy raz. I mam nadzieję, że się film podobał. No to nie wiem, mam nadzieję, że do następnego. Siemano.